Kiedy oglądamy w telewizji sceny z Włoch czy Hiszpanii, widać, co się dzieje, kiedy tracimy kontrolę nad tym, co się dzieje nad otaczającym nas światem. Ta troska i obawa przed zachorowaniem czy zachorowaniem naszych najbliższych osób, członków rodziny, może również i w nas wzbudzić takie natrętne, nieprzyjemne, nawracające myśli. Porozmawiajmy w takim razie chwilę o tym, jaki jest mechanizm powstawania takich myśli i co zrobić, żeby się przed tym bronić.
Ja myślę, że genezą takich natrętnych, powracających myśli w sytuacji epidemii, ale w ogóle też w sytuacji choroby, jaka może dotknąć nas albo naszych najbliższych, jest to, że my trochę przez ostatnie lata wypchnęliśmy z naszej świadomości to, że nie jesteśmy nieśmiertelni, to, że nie jesteśmy ciągle zdrowi. Trochę weszliśmy w ten świat Instagrama, trochę weszliśmy w świat internetu i gdzie młodzi i bogaci na luksusowych wakacjach.
Gdzie wszyscy są piękni, bogaci.
Tymczasem rzeczywistość, życie składa się z większej gamy barw. Też tam niestety jest choroba. I to, że nagle musimy się zmierzyć z tą realnością, z tym, że nie jest tak jak na nieustających wakacjach, tylko że ktoś może zachorować, że my możemy zachorować, że wokół nas chorują inni, powoduje, że zaczynamy się trochę zapętlać wokół tej choroby. Pojawia się odwrotna sytuacja. Przestajemy zauważać dobre strony życia, a myślimy wyłącznie o chorobie i rzeczach z nią związanych.
Przyzwyczailiśmy się do wolności, do tego, że decydujemy o tym, co robimy. Wsiadamy w auto albo kupujemy tani bilet lotniczy i wyjeżdżamy na weekend do Pragi lub Ustki. A teraz nagle ktoś za nas decyduje, co będziemy robić. Jak sobie poradzić z taką sytuacją utraty niezależności? Jak opanować złość?
Utrata wolności, niezależności, wpływu na to, co się dzieje wokół nas, jest bardzo trudna do zniesienia. Wielu z nas sobie z tym nie radzi. Ale najważniejsze, żeby nie rozpamiętywać tego, na co nie mamy wpływu. Zastanówmy się, co konkretnego możemy zrobić. Zaplanujmy 2-3 dni działań, które będą dawały konkretne efekty. Ale co bardzo istotne, pomyślmy o tym, co możemy zrobić dla innych. Bycie pomocnym, solidarnym bardzo mocno pomoże nam przetrwać trudny czas epidemii.
No ale przecież choroby towarzyszyły nam praktycznie od zawsze. To, że się ich obawiamy, nie jest niczym nienaturalnym.
Ale trochę udajemy, że ich nie ma. Zaczynamy się ich obawiać tak naprawdę dopiero wtedy, kiedy dotykają nas blisko. Prawda jest też taka, że część chorób przestała być tak zagrażająca, bo nie mówimy tutaj o katarze czy o jakimś lekkim przeziębieniu.
Są choroby, które właściwie wyeliminowaliśmy dzięki szczepionkom, które kiedyś dziesiątkowały naszą populację. Więc siłą rzeczy trochę odsunęliśmy to niebezpieczeństwo od siebie i nagle musimy się z nim skonfrontować.
A jakie są objawy tego nadmiernego, panicznego lęku przed zachorowaniem?
Paradoksalnie zaczynamy coraz bardziej siebie obserwować. Analizujemy wszystkie symptomy naszego ciała. Sprawdzamy po kilka, nawet kilkanaście razy dziennie temperaturę i tętno. Przyglądamy się swojej twarzy, oczom, sprawdzamy, czy mamy suche, czy spocone ręce i tak dalej. Czyli koncentrujemy się na realnych bądź domyślnych objawach choroby i to kompletnie wybija nas z normalnego funkcjonowania.
A czy my bardziej martwimy się o siebie, czy o naszych bliskich?
To zależy od sytuacji, w jakiej jesteśmy. Jeżeli jesteśmy osobą samotną, to na pewno te natrętne myśli i panikę będzie wywoływał lęk o nas samych. No ale większość z nas ma rodziców, rodzeństwo i dzieci. I myślę, że ten największy lęk jest właśnie o dzieci. Kiedyś spotkałam się z taką metaforą, że w którymś momencie życia, kiedy jesteśmy dojrzali, to jesteśmy trochę jak kotlet w hamburgerze. Na górze są dzieci, które nas tak przyciskają, na dole rodzice, a my jesteśmy tak w środku. I to właśnie w tej sytuacji się pojawia, że my zaczynamy myśleć zarówno o dzieciach, jak i o rodzicach. I to jest, wokół tego krążą te natrętne myśli.
I bardziej martwimy się właśnie o nich, a nie o samych siebie.
Zdecydowanie to zmartwienie o innych bywa silniejsze niż o nas samych, co bywa też pułapką.
A co zrobić, jeżeli nie daj Boże ta choroba się pojawiła? Jakakolwiek choroba, nie mówimy w tej chwili wyłącznie o koronawirusie.
Chciałabym jednak to rozdzielić. W normalnej sytuacji, kiedy nie mamy stanu epidemii i rozmawiamy z lekarzem o chorobie poważnej, przewlekłej, dyskutujemy z nim, zadajemy pytania i decyzja, jak będzie wyglądała terapia, jest zawsze naszą wspólną decyzją
Czyli wspólną lekarza i pacjenta.
i pacjenta. Natomiast w sytuacji epidemii, kiedy mówimy o zagrożeniu nie tylko dla nas samych, ale o zagrożeniu społecznym, czyli o tej odpowiedzialności nie tylko za siebie, ale też za innych, myślę, że tutaj musimy bezwzględnie zaufać lekarzowi i oddać mu kontrolę nad procesem terapeutycznym. To jest specyficzna, bardzo trudna sytuacja dla nas też psychologicznie, bo tu nie ma miejsca na dyskusję, ale tutaj, żeby chronić i siebie, i bliskich, powinniśmy zaufać bezwzględnie lekarzom.
To poradźmy jeszcze oglądającym nas widzom, co możemy zrobić, jak się zachować, gdzie szukać pomocy.
Przede wszystkim uwierzmy, że ludzie, którzy są przygotowani do poradzenia nam Jak się zachować w czasie choroby, wiedzą, co robią. Czyli ufajmy lekarzom, mówmy im prawdę. Jeżeli mamy jakiekolwiek wątpliwości, to zadawajmy pytania. Jeżeli też jest tak, że ta choroba trwa jakiś czas, to na przykład warto zapisywać sobie pytania do lekarza w jakimś notesie czy na kartce. Ba, zapisywać też tam te objawy, które nas niepokoją, a mogą nie być żadnym symptomem choroby. Myślę, że też warto rozmawiać otwarcie z bliskimi, zarówno wtedy, kiedy my jesteśmy tą chorą osobą, jak i wtedy, kiedy choruje ktoś nasz bliski, też prosić ich o to, żeby mówili wszystko, żeby byli szczerzy, żeby ufali lekarzom. Też jest tak, że jeżeli już mamy do czynienia z chorobą, która jest przewlekła, która jest zagrażająca życiu, warto skorzystać z pomocy psychologicznej. I tu mówię też, tak jak wspominałeś, nie tylko o sytuacji pandemii, ale na przykład o chorobie każdej przewlekłej, o chorobie onkologicznej. Są specjalnie wykwalifikowani psychologowie, którzy się zajmują właśnie takimi problemami i są doskonałym wsparciem, pomagają przejść przez cały proces choroby.
To ja jeszcze tylko powtórzę, nie oszukujmy lekarzy, mówmy im prawdę, nie tylko przy okazji pandemii koronawirusa, ale po prostu zawsze.
Zdecydowanie.
Bardzo, bardzo dziękuję. Obejrzeliście Państwo kolejny odcinek z cyklu Wsparcie psychologiczne w czasie epidemii. Zapraszam do oglądania kolejnych.
Czas epidemii dla wielu z nas jest bardzo trudny. Żyjemy w dużym obciążeniu. Obawiamy się choroby, boimy się, co będzie z naszą przyszłością. Dlatego często zdarza się, że zaczynamy się też bać tych ludzi, którzy są chorzy albo przebywają w kwarantannie. Pamiętajmy jednak o tym, że oni szczególnie wymagają naszego wsparcia i opieki. Nie wykluczajmy ich poza margines społeczeństwa. Nie stygmatyzujmy, bądźmy z nimi solidarni.